Witaj! W dzisiejszym materiale pokażę Ci, w jaki sposób dodać konto Allegro do Twojego panelu Sky-Shop. Zanim do samego dodawania konta przejdziemy, należy pamiętać o dwóch kwestiach. Po pierwsze, w przeglądarce musimy być zalogowani do tego konta Allegro, które próbujemy dodać, a po drugie, konto Allegro, które dodajemy, musi być kontem firmowym. Skoro te dwie kwestie mamy już wyjaśnione, przechodzimy do zakładki Integracje, portale sprzedażowe, Allegro, konfiguracja. Następnie w tym oknie, które nam się pojawiło, przechodzimy do Dodaj konto, potwierdzamy aplikację. Jesteśmy przenoszeni do strony Allegro. Czy chcesz powiązać konto z platformą Sky-Shop? Klikamy tak, powiąż konto. I jeśli wszystko zrobiliśmy poprawnie, to naszym oczom powinno ukazać się takie okno, potwierdzenie konta Allegro. Konto zostało potwierdzone w serwisie. Teraz możemy wrócić do naszego panelu Sky-Shop. I jeśli wszystko zrobiliśmy prawidłowo, to w naszym panelu Sky-Shop będziemy mieli widoczne już to konto Allegro. Należy pamiętać, żeby podczas dodawania konta Allegro, jeśli mamy dodaną własną domenę, musi mieć ona zainstalowany certyfikat SSL oraz musi być do nas w pełni przekierowana. Natomiast jeśli własnej domeny nie posiadamy, możemy konto dodać jak najbardziej na adresie technicznym, który każdy sklep posiada. W dzisiejszym materiale to wszystko. Życzę miłej konfiguracji i do usłyszenia.